Witamy Was serdecznie w Tygodniu Bibliotek. W tym wyjątkowym czasie będziemy spędzać czas z książkami. Tym bardziej, że hasło tegorocznego Tygodnia Bibliotek brzmi: Znajdziesz mnie w bibliotece. A kto może powiedzieć takie hasło, jak nie książka? Dlatego dziś przedstawimy Wam fragmenty opowieści o dwójce młodych czytelników, których postawy z początku były skrajnie różne, ale co okazało się ostatecznie, przekonacie się, zostając z nami. Zaczniemy od fragmentu książki Najwyższa na świecie wieża z książek.
Posłuchajcie. Jerzyk, główny bohater tej książki, był przekonany, że urodził się po to, by latać. W dniu swoich urodzin Jerzyk zdmuchnął świeczki na torcie i powtórzył życzenie takie samo jak poprzednio. Wtedy mama powiedziała: są inne sposoby, by latać, synku. I podała mu książkę. Zaczął pochłaniać książki bez wytchnienia. Im więcej czytał, tym szybciej mu szło. Już nie mógł przestać. Wkrótce przeczytał wszystkie książki z regału w salonie, a także te z pokoju siostry. W ten sposób jego wieża z książek rosła i rosła, aż pewnego dnia Jerzyk przestał z niej schodzić, nawet po to, by jeść i spać. Mama, siostra, a także strażacy błagali go, by zszedł. Jerzyk jednak myślał tylko o tym, by móc dalej czytać.
Niestety nie wszyscy mają takie podejście do książek jak Jerzyk. Trafiają się tacy bohaterowie jak Michalina, bohaterka książki Nie lubię książek, koniec i kropka. Zapoznamy się z naszą niesforną Michaliną. Pewnego razu była sobie dziewczynka o imieniu Michalina. Dziewczynka ta nie lubiła książek. Nie lubiła i już. Koniec, kropka. Ale w pokoju Michaliny ciągle ich przybywało. Dostawała książki na urodziny. Książka? O, dziękuję. Albo jako nagrodę. Jeszcze jedna książka, naprawdę. Dostawała książki nawet od tak, po prostu. Ale ja nie lubię książek. Nie lubię i już. Koniec, kropka. Uparcie powtarzała Michalina. Dziewczynka używała książek do wielu różnych rzeczy. Budowała z nich schodki, by dosięgnąć swojej sekretnej półeczki. Używała ich nawet jako saneczek, którymi zjeżdżała po schodach. Lecz ani trochę nie interesowały ją historie zapisane w książkach. Aż pewnego dnia, gdy Michalina zdążyła już zjeść obiad z dwóch książkowych talerzy, pożonglować trzema książkami, a potem zrobić kapelusz z czterech kolejnych. Książki uznały, że miarka się przebrała. Chciały zostać w końcu przeczytane. Postanowiły natychmiast działać.
I nagle w rogu jej pokoju rozległ się harmider, zgiełk, rwetes. Hałas wzmagał się coraz bardziej i bardziej, aż... Książki, książki były wszędzie. Świszczały i furkotały po całym pokoju. Podskakiwały i trzepotały Michalinie nad głową. Uciekajcie stąd! Wołała dziewczynka. Mam lepsze rzeczy do roboty niż zajmowanie się książkami. Jednak książki fruwały po pokoju jeszcze szybciej i trzepotały kartkami jeszcze głośniej, aż Michalina zaczęła spadać. Rozległ się szelest, zgrzyt, odgłos przewracanych kartek i Michalina znalazła się na pokładzie statku kosmicznego. Komunikat dla Centrum Kontroli Lotów. Jesteśmy gotowi do startu, oznajmiła astronautka. Podróż na Księżyc? Zdziwiła się Michalina. Pozwólcie mi lecieć z wami, uwielbiam kosmos. Ciąg dalszy tej misji znajduje się na kolejnej stronie, powiedziała astronautka. Pięć, cztery, trzy, dwa. Lecz dziewczynka znowu się spóźniła. Rozległ się szelest, zgrzyt, odgłos przewracanych kartek. I Michalina zaczęła budować swoją wieżę z przeczytanych książek. I my dzisiaj spróbujemy zbudować wieżę z książek, które ostatnio udało nam się przeczytać. Dzięki książkom możemy znaleźć się w wierszowanym świecie zwierząt Brzechwy.
Dzięki książkom możemy poznać bajki o zwierzętach i to pisane dużymi literami łatwiej się czyta.
Możemy także z Jeżusiem Kubusiem pójść do szkoły.
Możemy z klasycznymi bajkami Hansa Christiana Andersena przenieść się w zupełny, wspaniały i fantastyczny bajkowy świat.
Możemy przeżyć niesamowitą przygodę z Jasiem i Małgosią.
I możemy podać, poznać wszystkie sto jeden Dalmatyńczyków.
Możemy też spełniać swoje marzenia z Piotrusiem Panem.
I tak samo możemy poznać historię Mani i Ani.
Możemy wspólnie z dziećmi z ulicy Awanturników spędzić wspaniale czas na podwórku.
I możemy poznać bajki Charlesa Perrault.
Możemy także z Harrym Potterem przenieść się w jego tajemniczy świat.
I możemy zasypiać słodko razem z zasypiankami.
Nasza wieża na razie ma wersję typowo książkową, ale chcemy Wam powiedzieć, że oprócz książek w wersji drukowanej możecie znaleźć w naszej bibliotece także książki w wersji audio, w naszym przypadku nagrane na płytach C D. I w ten sposób możemy znaleźć się w świecie maleńkiej Calineczki.
W świecie Pinokia.
Możemy pofrunąć do krainy czarnoksiężnika z Oz.
I spotkać Aladyna.
A także dowiedzieć się, kto spędza czas w plastusiowym pamiętniku.
Oraz przejść na drugą stronę lustra z Alicją.
Kochani, mamy nadzieję, że Wy również skusicie się na to, by zrobić taką książkową wieżę ze przeczytanych książek. Jeżeli byście chcieli podzielić się z nami wysokością swojej wieży, zapraszamy Was bardzo serdecznie. Ta prośba i to zaproszenie jest nie tylko do najmłodszych kierowane, ale do wszystkich naszych bibliotecznych czytelników. Zapraszamy.